Ok, ale myślę, że teraz nagramy wstęp. Siemaneczko, witam wszystkich głodnych. Dzisiaj pod lupę weźmiemy pierś z kurczaka, a dokładnie zrobimy ją w mleczku kokosowym. Dodamy niewiele przypraw, jedynie kurkumę i curry, trochę warzyw. Będzie prosto, w pięć minut i oczywiście smacznie. Zapraszam do mojej kuchni. A więc tak, do naszego dzisiejszego przepisu potrzebujemy piersi z kurczaka, w moim przypadku jest to trzysta gramów. Jak już widzieliście, przygotowałem sobie wcześniej fasolkę szparagową, niewielka cebula, niewielki czosnek, no może trochę większy i mleczko kokosowe. W moim przypadku jest to dwieście mililitrów. Przyprawy: kurkuma, curry, nasze zioła, czyli pietruszka i jeżeli ktoś będzie chciał, można dodać trochę sosu sojowego, ale to za chwilę wszystko pokażę. A więc tak, na początek w sumie zaczniemy od rozgrzania patelni. Ja już podgrzewam sobie masło do obsmażenia mojego kurczaka, jest to dziesięć gramów masła. Dzisiaj wlatuje również mleczko kokosowe, także nie przesadzamy z tłuszczem. Średniej wielkości kostka. W zupełności wystarczy. W międzyczasie, jak podgrzewa nam się kurczak, zajmiemy się naszą cebulą i czosnkiem. Jak widzicie, kurczak nam się jeszcze całkowicie nie podsmażył, ale to w niczym nie przeszkadza, żeby dorzucić naszą cebulę z czosnkiem. Cebulę kroimy według własnego uznania. Mogą to być większe, mniejsze kawałki. Dolatuje również czosnek. Fajnie jest czosnek sobie zgnieść taką specjalną maszynką, ja jednak takiej nie posiadam. Poczekamy jedynie, aż delikatnie zeszkli nam się cebula z czosnkiem, kurczak jeszcze trochę bardziej podsmaży i dorzucimy resztę składników. Kurczak już jest trochę podsmażony, uważajcie tylko, żebyście sobie nie przypalili czosnku. Wlatuje szparaga. dwieście gramów szparagi.
Jeżeli ktoś chce i lubi, można oczywiście dodać jeszcze na przykład brokułów. Spora łyżeczka curry. Taka dobra łyżeczka. Dodamy również łyżeczkę kurkumy, która jest świetnym antyoksydantem i pomaga w trawieniu. Od razu dolewamy mleczka kokosowego. Magiczny sosik. Jak widzieliście, nie soliliśmy ani nie pieprzyliśmy naszego dania, także trochę, dosłownie odrobina sosu sojowego. Zapomniałem Wam pokazać wcześniej, ale dorzucimy jeszcze połówkę cytryny. Od razu dolatuje spora garść pietruchy. Jak widzieliście, danie wcale nie jest skomplikowane w przygotowaniu. Pozostawimy je teraz jedynie na pięć minut, żeby trochę zredukował się nasz sos, żeby kurczak i warzywa, raczej tylko fasolka, przeszły trochę przyprawami i będzie to naprawdę wyśmienite danie. Czekając na swojego kurczaka, chciałem Wam jedynie coś poradzić odnośnie tłuszczu. Z racji tej, że robimy dzisiaj przepis z mleczkiem kokosowym, które wiadomo jest, no, jest trochę tłuste, tak? Ma osiemnaście gramów tłuszczu na sto gramów produktu. A więc w moim przypadku co ja robię? Po prostu dodałem dziesięć gram, dodałem tylko dziesięć gramów masła do podsmażenia, czyli trochę już zredukowałem ten tłuszcz, ale wiadomo też, że tłuszcze możemy zamieniać z węglowodanami, czyli po prostu jak robicie sobie teraz swoją michę, odejmijcie trochę węglowodanów na rzecz właśnie tłuszczu i wasza dieta będzie bardzo dobrze policzona. Jak widać, sos mi się już fajnie zredukował. Mógłbym to śmiało nakładać na talerz, jednak to, że jestem tak świetnie zorganizowany i nie ugotowałem sobie wcześniej ryżu, bo po prostu zapomniałem. Zagłębiłem się ostatnio trochę w temat gotowania ryżu w torebkach. Wywaliłem ryż w torebkach, wlatuje u mnie ryż sypki. Jedyna jaka jest różnica, to po prostu przez pierwsze dwie trzy minuty gotowania się ryżu trzeba go zamieszać, a później już w sumie nie trzeba go mieszać, ani się nie skleja, ani się nie przykleja. Jest to taki sam dokładnie ryż.
Najprzyjemniejsza rzecz z całego gotowania, a mianowicie jedzonko.